Siemanko kochani, witajcie w kolejnym vlogmasku. Nie mogę dzisiaj być już bez maseczki, dlatego będziecie widzieć moje oczy jak w jakimś arabskim filmie. Dzisiaj będziemy nagrywać odcinek pod tytułem Korea nocą. Oczywiście będzie to kolejny vlogmasek. I zobaczymy sobie, czy są jakieś świąteczne dekoracje, czy jest ładnie i klimatycznie. I ogólnie sobie poglądamy. Dzisiaj będzie dużo więcej miasta niż mojej twarzy, co z pewnością wszystkich ucieszy. Pokażę wam parę rzeczy. I w ogóle, czemu idziemy teraz tak nagle? Znaczy wy nie wiecie, że to jest nagle, ale ja tak w pośpiechu wyszłam z domu, bo obawiam się, że wszystko nam pozamykają niedługo. Pierwsze dekoracje, ale fajny Mikołaj. Jest taki sklep z mięsem z grilla. Jak widać, nie cieszy się zbyt dużą klientelą teraz. Nie ma klientów, chociaż jest godzina 18, a nie ma dlatego, że no wiecie. A tutaj patrzcie, tutaj jest supermarket i stoi na zewnątrz piwo. Nie przypięte, nie żeby coś. Bardzo charakterystyczna rzecz dla Korei w nocy. Widzicie to u góry? Czerwony neonowy krzyż. Z tyłu za nim jeszcze jeden krzyż, ale nie neonowy. I przejdźmy tutaj. I tu też. Czerwony neonowy krzyż. I ogólnie bardzo dużo jest takich neonowych krzyży. I czemu one są? Bo to są kościoły, zwykle protestanckie. Chociaż katolickie też mają krzyże neonowe, ale nie pokażę wam, bo nie ma tu w pobliżu żadnego katolickiego kościoła. To znaczy jest trochę z kilometr, nie będziemy tam szli, szanujmy się, jest zimno. Tu jest ten krzyż, a tam jest choinka wielka, przyczepiona do tego kościoła. Patrzcie, tu z tyłu też jest krzyż i jeszcze jeden. Więc wyszłam z domu w obrębie 600 metrów, nie, może 500 metrów, 300 metrów. W obrębie 300 metrów naliczyliśmy 4 neonowe krzyże. No i to mnie bardzo szokowało za pierwszym razem, jak przyjechałam do Korei. Czy wyszłam na dwór wieczorem, patrzę, a wszędzie te neonowe krzyże. I tak się zastanawiałam, o co chodzi, co to za kościoły. Czy to jakieś inne, czy to jakaś sekta? No ale to tylko protestanckie kościoły. I tak jak mówiłam, na katolickich też są często neonowe krzyże, ale nie jestem pewna, czy są czerwone. Kiedyś to sprawdzimy. Tak to będziemy sobie teraz szli do tego miasta co zawsze i zobaczymy, czy są tam jakieś atrakcje świąteczne i potem sobie pójdę do domu. <laughs> O, ale śmiesznie. Akurat jak zaczęłam nagrywać, to 3 dostawców jedzenia przyjechało. Dostawcy jedzenia w Korei zawsze jeżdżą na takich skuterkach, motorynkach. Ja nie wiem, jak to się nazywa, jestem dziewczyną. Tym dostawcom jedzenia w ogóle jest mega zimno, jak tak sobie jeżdżą w zimie. I chyba ciężko im się zakłada rękawiczki za każdym razem. Dlatego mają często jakieś worki foliowe przyczepione do kierownicy, żeby im nie było zimno w dłonie. Doszliśmy do miasta i zaraz wam pokażę, jak jest fajnie. Nie, widzę już pierwsze dekoracje. Zobaczcie, jak się świeci, jak jest jasno. I to, że się tak mieni wszystko, to nie dlatego, że są światełka, bo są święta, tylko tu zawsze tak wszystko jest oświetlone. Ale tutaj nie. Zobaczcie. Wejście na jakieś osiedle i są takie światełka. Jak fajnie. U nas nie ma tak ładnie. Nie. No ale idziemy tutaj.
Muzyki tu jest dużo i to chyba trzeba będzie szybko wyciszyć. I znowu taki sam Mikołaj, chyba gdzieś na wyprzedaży były. Przemyślałam tego, że jak przyjdę nagrywać wieczorem, to z każdego sklepu będzie leciała taka muzyka. Te takie neony ze spadającymi kropelkami to jest rzeźnik. Znaczy sklep mięsny, nie jest rzeźnik, to sklep mięsny. O, typowe, mamy zielone światło, dlaczego pan tu jest? Wszyscy mają te lepsze maseczki, mogłam sobie też wziąć tą lepszą maseczkę. Nastał ten czas, że już nie ma co nosić takiej dental maski, tylko trzeba nosić KF95. Jesteśmy sobie tutaj i czy są jakieś dekoracje? Jest Subway. Świąteczna promka na kanapkę z tuńczykiem, ale dekoracji nie ma. No idziemy dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej. To jest moja ulubiona kawiarnia, ale ja już po kawie, także nie. Grupka młodzieży. O, patrzcie. Tu sprzedają kurczaka. Czy ja wiem, czy coś ciekawego będzie w tym rogu? Ja, patrzcie. No kanapki z jajkiem, ale super. Egg drop to są takie kanapki z jajkiem i mi się wydaje, że to są jedne z tych nielicznych, w których nie ma cukru. Ale to się okaże, jak otworzą, to się przyjdzie. A tutaj jest coś, co wam zawsze chciałam pokazać. Kiedyś to wrzucałam na Instagrama. Patrzcie, sklep ze schabowymi. Patrzcie, sprzedają tęczowego schabowczaka. Dookoła jest schabowczak, a w środku jest tęczowy ser. Nie wydaje się to zbyt apetyczne, taki tęczowy ser, ale nie wiem. Jest tak mało ludzi w porównaniu do tego, co zawsze jest w sobotę o 18:00. Tutaj w restauracji są puste praktycznie, tam w tym schabowym siedziała jedna rodzina. O, zobaczcie, mamy tutaj Baskin Robbins i jest Wally. A tu jest sklep z owocami. I tak jak w Polsce, tak i w Korei jest sezon na mandarynki. O, i tutaj też są kanapki, tak? Bo ja tak mówiłam, że Koreańczycy kanapek nie jedzą, ale niektórzy jedzą. I tu jest na przykład Isaac Toast. Znaczy ja to mówię Isaac Toast, a to jest Isaac Toast. Oni czytają Isaac. I tutaj sprzedają takie różne tosty. I one są nie najgorsze, ale też nie najlepsze. Tłuste są strasznie, nie lubię ich. Ale jak wam się bardzo chce chleba w Korei, no to możecie sobie walnąć takiego tosta. A tu jest moja ukochana paryska bagieta. Przez szybę widzę, że został chlebek, który lubi Sonu, więc sobie wejdziemy. Nie będę tu nagrywać dużo, tylko go kupię i wyjdę. A kiedyś tu przyjdziemy jeszcze raz. Mam nadzieję, że nam nie zamkną tej bagiety. Nie będzie shutdownu całego kraju. No, to jest ta paryska bagieta, o której zawsze tak mówię. I patrzcie, są takie koce i kapcie na święta.
Ale to był tylko taki wstęp. Nie będziemy tu nagrywać dzisiaj, nagra się kiedy indziej. Jak nie zamkną, jak zamkną, to będzie taka wtopa, że ja nie wiem. Aha, taki chleb kupiłam. Wygląda jak polski, ale jest trochę słodki, ale nie bardzo słodki i pisze na nim Native Yeast Bread, czyli wychodzi na to, że on jest taki bardziej na zakwasie i tak też smakuje, nie czuć takimi drożdżami chamskimi, dlatego kupiłam go, Sonu go lubi. Tu jest sklep z tofu, a tu jest herbatka bubble tea, americano za 4 zł, no nie jest drogo, nie ma ludzi. Idziemy dalej. A tutaj pan sprzedaje. O, się zmienił ten pan. Tutaj ten pan sprzedaje taki street food. To są takie rybki z fasolą w środku i one są bardzo dobre. Wie się, że jest zima w Korei, jak widać takie namiociki. Tak. A tutaj sprzedają jakieś chrupki. Patrz, ile chrupek. Ja. Takie chrupki. Ryżowe wszystko. Sonu lubi mocno kukurydziane chrupki, ale nie ma w Korei. I co? Tak patrząc, zobaczcie, jak się jest na takim głównej ulicy w Gliwicach, jest tak jak tutaj, że są po dwóch stronach chodniki, a po środku jest ulica i tam zwykle nad tą ulicą wiszą światełka świąteczne. Sprawdźmy, czy tak jest w Korei. No nie jest. Smuteczek. O, a teraz idziemy do superpunktu. Patrzcie, patrzcie. Widzicie? To są super spodnie do piżamy. Bo w Korei jest zimno, no nie? W zimie, ale nie jest aż tak zimno, bo w mieszkaniach ludzie mają ciepło. Więc są takie super spodnie od piżamy. A są nawet piżamy dziecięce z Polaru. O, a to nie jest z Polaru. Z takiego fajnego z takiego materiału misia. One są już drogie, 30 zł. A te polarowe? Te polarowe są po 16, nie, po 17, bo drożej po 18. Te są już prawie po 30. A tutaj jest Olive Young, czyli taki koreański Rossmann, tylko że gorszy. Promka jest jakaś, weszłabym, ale nie będziemy tracić kasy. Aha, jak tu już jestem, to patrzcie, tu jest taki sklep z ubraniami i one są wszystkie po 18 zł. I to są te takie ubrania, co mówiłam tam w vlogmasku, że to są takie małe sklepiki z ubraniami. One są takie bez rozmiarów, że jeden rozmiar. Nie będę komentować, jak bardzo są one na mnie niedobre. W większości rękawy są często za krótkie, są za małe, za ciasne. No różnie to bywa. Konkurencja paryskiej bagiety, czyli Tous les Jours. Mniej tu jest ludzi. O, mają świąteczne dekoracje. O, i podchodzimy do ostatniej świątecznej dekoracji w moim cudownym mieście. I to chyba będzie koniec tego filmiku. Patrzcie.
Bałwanek. Dobre miejsce na zdjęcie na miniaturkę, cyknęłam już. I chyba będziemy tutaj kończyć naszego vlogaska. Ten bałwanek nie jest jakiś postawiony przez miasto czy coś, tylko przez tą oto kawiarnię Gongcha, czyli herbaciarnię, która sprzedaje herbatę z mlekiem. I chyba na tym zakończymy naszego dzisiejszego vlogaska. Może jeszcze dogram wejście na osiedle, czy są tam jakieś światełka. I tak, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Dużo się was tu zrobiło ostatnio. Chyba już będzie 4000 subskrypcji. Trzeba by znowu jakieś Q&A robić. Kiedy robimy Q&A? Dajcie znać, czy chcecie. I pomyślimy. Może tak na 10 tysięcy, a to może nie nastąpić. No to może na 5 tysięcy? Takie mini Q&A? No, o, albo zrobimy takie Q&A na jakiś temat konkretny. Super pomysł. Rozwinę ten pomysł kiedy indziej. To pa! Nie. Jeszcze przyszłam zobaczyć, czy na osiedlu nam coś świeci, bo wcześniej wychodziłam innym wyjściem. W sensie, czy przy bramie coś zrobili. I widzę, że tak. Są światełki. Światełki. Ho, ho, ho. Takie są światełka na osiedlu. Coś tu ktoś nie ogarnął z tym miganiem. A nieźle, fajnie jest. Ja tam czuję klimat. Jeszcze tylko śnieżek i będzie elegancko. No dobra. To pa, pa. Jeszcze tu jest.